Samochodem i nie musiałem się badać. Nawet, nawet nie wiem, czy... Nie, zresztą bateria nie działa. Przecież jesteś nawalony jak bąk. No, to już ci mówię na, na, na ten... Nie, no nie, nie mam bateria, nie działa, zobacz.
Jak to bateria nie działa?
No normalnie, no. Mocno. Mocno. Nie, padło. Nie ma, nie działa.
Nie działa?
Nie. Problem się rozwiązał.
E, e, nie, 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 nie. Nie. Przepraszam, mamy... Nie, Adaś, poczekaj.
Adaś, Adaś, poczekaj.
To czy ja mam jechać na trzecią komendę policji, bo nas nigdzie...
A ja nie wiem, co pan...
Ale nas nigdzie nie chcą kurwa sprawdzić, no!
Ale nie kurwoj, bo cię wyprowadzę, stąd wyjdę i pojedziesz kurwa do żłoba, a nie do Krakowa.
Ja... No dobrze, sorry, no ale pytam się.
No sorry no, no, no co, w czym masz problem?
No!
No co, no w czym jest problem?
No chcieliśmy